Prawie 6 tysięcy uczestników wzięło udział w 13. edycji Silesia Marathonu, który odbył się 3 października w czterech miastach. Zawodnicy przebiegli przez Katowice, Mysłowice, Siemianowice Śląskie i Chorzów. Bieg kończył się na bieżni Stadionu Śląskiego.
Cieszymy się, że z innymi śląskimi miastami możemy uczestniczyć w tym wielkim sportowym wydarzeniu.
Silesia Maraton to jedyny w Polsce i Europie bieg maratoński prowadzony ulicami czterech miast. Uczestnicy mogli wystartować na jednym z trzech dystansów w ultramaratonie, maratonie lub półmaratonie. We wszystkich biegach wzięło udział łącznie około 6 tysięcy osób. Zwycięzcą Silesia Marathonu został Andrzej Rogiewicz, który osiągnął czas 2 godzin 19 minut. To już trzecia wygrana zawodnika na Stadionie Śląskim w Chorzowie.
Fantastyczne uczucie. Trzeci raz doświadczenie mam. Wiedziałem, co i gdzie tutaj robić na trasie, gdzie można sobie pozwolić, gdzie lepiej sfolgować z tempem. Założenie było proste, 2:20 złamać udało się.
W klasyfikacji kobiet na dystansie maratońskim zwyciężyła Ukrainka Irina Masnik z czasem 2 godzin 59 minut.
9 lat treningów. Pobiegłam na tym, co miałam natrenowane przez tych 9 lat. Jestem bardzo zadowolona. Do tego maratonu w ogóle nie trenowałam, tylko biegałam każdego weekendu 21 km na zawodach i to na pewno mi pomogło.
W ultramaratonie zwyciężył Filip Inglot. Wśród pań najszybsza była Anna Gierak. Z kolei w półmaratonie jako pierwszy do mety przybiegł Mateusz Mrówka, a najszybszą panią była Aleksandra Bańbor. Mysłowice pojawiły się nie tylko na szlaku trasy maratończyków. Nasze miasto miało mocną reprezentację wśród biegaczy, jak również wśród kibiców. Na Stadionie Śląskim jeden z sektorów został wydzielony pod mysłowicką strefę kibica.
Jestem bardzo zadowolona, że mysłowiczanie biorą udział w tym wielkim wydarzeniu i mam nadzieję, że za rok również wystąpię.
Nasze miasto reprezentowało wielu zawodników, także radni, którzy startowali w półmaratonie. Jak oceniają bieg?
Generalnie cały półmaraton do mnie był trudny, bo niestety słabe przygotowania były ze względu na kontuzję, ale zawziąłem się, powiedziałem, że tego święta nie wolno odpuścić, tym bardziej, że goszczą tu Mysłowice. Dziękuję za kibicowanie i pozdrawiam wszystkich z Mysłowic. Dziękuję.
Ciężka, mokra, wyczerpująca, ale przyjemna. Było ciężko, ale ćwiczyłem na naszych góreczkach, na morgi, podbiegi, zbiegi, mosty, także pomogło to.
Każdy, kto przebiegł tegoroczny Silesia Maraton, może czuć wielką satysfakcję. Już samo ukończenie maratonu to ogromny sukces dla zawodnika.